Moi drodzy, kanał Kacpir. Mam nadzieję, że Kacpir się na mnie nie obrazi. Kacpir, ja już kiedyś reagowałem na twoje rzeczy i było fajnie. Nexos Live, witam. Od razu łapeczkę w góreczkę i wpadnięcie do Kacpira walnąć. Kacpir, zaginione gry sieciowe. Jestem ciekaw, co ma do powiedzenia tutaj. Wyspa gier multiplayer. Let's go. To są moje czasy, ja dużo grałem w kafejkach i tak dalej. Oh my god, pamiętam te stick fighty.
Lubię gry flashowe. Jestem podłączony do internetu od 7 roku życia. I
Szczerze, Kacpir brzmi jak Alastor Martinez. Jakbym wziął Alastora Martineza z czatu na Discorda, to byście powiedzieli, yep, to on.
pierwszą stronę, jaką wtedy wpisałem, było gry.pl.
Gry.pl.
Potem dochodziły podobne serwisy, więc
Tak, pamiętam, to wyglądało. Wyspa... Czekaj, stop, Wyspa Gier. Jeja.pl, nie znam, moje gry to kojarzę. Po szkole.pl. <laughs> Ja pamiętam, my graliśmy na takich Funny Games NL, na jakiejś niderlandzkiej chyba stronie.
część swojego życia spędziłem grając w gry sieciowe.
Tak, pamiętam te.
Lubię do nich czasem wracać
O Jezu, kot i pies! What the fuck?
ale do niektórych gier nie da się cofnąć.
O kurwa.
Zaginionych gier będzie dotyczył dzisiejszy film.
Jezu, co jest?
Gry multiplayer Wyspy Gier. W ferie zimowe 2011 dostałem wiadomość na gadu-gadu od obcego człowieka,
Yeah! W 2011 roku dostać wiadomość na GG? Co jest? Kurwa, to jakaś trochę alternatywna rzeczywistość jeszcze.
czy zagram z nim w minigolfa. Zapytałem o i odesłał mi link do Wyspy Gier.
Taki...
Wewnątrz była gra online, gdzie mogłeś z innymi użytkownikami zmierzyć się w golfa.
O Jezu, te dźwięki. O!
Jak pierwszy raz tam trafiłem, była tak długa lista ludzi, że czułem się, jakbym był na jakimś wydarzeniu i...
O kurwa, pamiętam tą grę.
O kurwa, ale to była zajebista gra.
Tak, pamiętam tą grę.
Faktycznie Wyspa Gier od 2007 posiadała gry multiplayer własnego autorstwa.
Oh my god. I były te pingwinki, grał się w siatkówkę, tak.
Bomberman, siatkówka, minigolf, czołgi, 8 ball, 9 ball.
Czołgi, tak.
Nie dość, że te gry były fun, to na dole był nieograniczony czat, gdzie mogłeś pisać z przeciwnikami.
Wszystkie pamiętam.
W okolicach 2012 roku usunięto możliwość pisania na czacie, usuwano także statystyki, więc jak miałeś 10 tysięcy zwycięstw, to z dnia na dzień miałeś 0.
Ale noob jebany.
Te dwa czynniki przyczyniły się, że z gier, w których tętniło życie, grały maksymalnie tylko 3 osoby.
Let's go!
W 2020, gdy wyłączono Flasha, wszystkie te gry przepadły.
O nie. Śmierć Adobe Flasha.
Próbowałem je odpalić na przeglądarkach, na których działa Flash, jak MyPal, ale nikogo tam nie będzie.
Po pierwsze.
Dwa,
Po pierwsze, nie będę rozmawiał z debilami. <laughs>
serwery są wyłączone. Pozostały tylko wspomnienia po tych grach
Tak, były pingwinki Bomberman.
i poradniki do golfa.
Let's go! DJ, ej, Hypercam, Unregister.
Panfu, jeżeli oglądałeś kiedyś,
Yeah!
Tak.
to mogłeś trafić na reklamę Panfu,
Spotkaj znajomych i czatuj z nimi. Ubierz swoją pandę.
bądź dowiedzieć się o tym z filmików na YouTube.
Jezu, coś było takiego, no.
Była to gra społecznościowa, bardzo podobna do Club Penguin, dostępna w języku polskim od 2008. Mogłeś tam pisać z ludźmi, customować swoją pandę, customować swój dom na drzewie, poznawać ludzi.
Jezu. Ja już w WoWa grałem.
Ja poznałem dwie laski i wymieniliśmy się numerami gadu-gadu w tym miejscu.
Wow.
Odkrywać lokacje na mapie, a często dodawali nowe, więc mapa przez lata się zmieniała i było tego coraz więcej.
Ale jaja.
Poza tym były ukryte lokacje.
Holy shit.
Mogłeś niektóre odblokować, robiąc misje, niektóre te tła były w chuj ładnie zrobione. Właśnie, misje, gdzie postacie jak wróżka, jak pirat, jak sprzedawca
Co jest? Ja już w tym momencie grałem w World of Warcraft, więc ja już w takie gry nie grałem. Na zasadzie osoby, które grały w takie gry, dla mnie to były przegrywy absolutne.
naleśników i wiele więcej. Mówili ci, gdzie masz iść i musiałeś rozwiązywać zagadki logiczne, łamigłówki po całym świecie.
W tamtym czasie oczywiście.
Niektóre misje trwały kilka dni, bo przychodziłeś w wyznaczone miejsce, gdzie postać ci mówi: Na następny
Przyjdź jutro.
Co jest?
dzień wracając ze szkoły, będąc gotowym na długą misję w Panfu, wystarczyło przyjść w jedno wyznaczone miejsce, gdzie ponownie ci powiedziano:
The fuck? Pan.
Przyjdź jutro.
Co jest?
Po tych misjach dostawało się ubrania, więc jak widziałeś kogoś, kto miał te żółte wdzianko, było wiadomo, że gra w tą grę od paru dni. Jak ktoś miał takie włosy niebieskie, to było wiadomo, że dopiero co skończył misję lodową.
To znaczy, że ktoś... Że przyszedł jutro.
Były też porozstawiane po mapie minigry, gdzie zbierałeś kasę między innymi.
Misja lodowa.
Nabijałeś level tutaj, za każdy level dostawałeś itemy.
Wow.
Jak trwało to za długo, to jaskinia w dżungli.
Co to za gra? Jaskinia.
Miała maszynę, która uzupełniała ci cały level, bodajże raz w tygodniu to działało.
Jezu!
Złota panda, za którą mogłeś mieć ekskluzywne itemy.
Ale ta gra jest zaawansowana.
Jak nie byłeś bananem, mogłeś liczyć tylko na weekend Złotej Pandy, gdzie każdy to miał przez dzień albo dwa. Więc zdarzały się sytuacje, gdzie chodzę do chaty kolegi, który też nie ma Złotej Pandy, widzę item, którego nie mam i go pytam.
Złota panda.
Jak ty zdobyłeś ten wazon z kwiatami?
Były blogi o Panfu, no to takie podstawowe informacje o tej grze.
The fuck?
Co jeszcze?
Co to za gra?
Moje ulubione były eventy. Święta 2007, Sylwester 2007, wiadomo, Infopoint, znajdujący się w dżungli.
Ulubiony w Panfu. Let's go.
Jak twoje konto było starsze niż 30 dni, mogłeś rozwiązać quiz o Panfu, za który dostawałeś parasol. Ludzie robili flashmoby, m.in.
Wow, parasol.
na wulkanie, gdzie każdy miał ten parasol.
Ja pierdolę, to jest jak World of Warcraft normalnie lepsze.
Alien Baby Quest. Jak ktoś miał strój kosmity albo tło na profilu z kosmitami, to było wiadomo, że jest weteranem. Olimpiada 2008, San Fran Panfu, jako nowa lokacja obok miasta.
Weteran. Grał 20 dni. <laughs>
Gracze mogli głosować na nazwę tego miejsca. Odbyło się potem oficjalne otwarcie, Halloween, urodziny Panfu, Alvin i wiewiórki odwiedzające Panfu na trasie koncertowej.
Ja pierdolę, co jest?
Można było zrobić sobie fotę obok autobusu. Impreza bąbelkowa w Disco Club, Dzień Młodzieży, UFO na wulkanie.
UFO na wulkanie!
W okolicach premiery filmu Lorax na San Fran Panfu można było dostać
Czat, to już był kataklizm. World of Warcraft kataklizm, a oni grali w jakąś kurde pandę, rozumiesz?
się do unikatowej lokacji, gdzie mogłeś odwiedzić Loraxa w jego świecie. Billy Wieloryb, do mordy można było mu wejść jako lokacja.
Wow, wejść do mordy zawsze chciałem komuś.
Podczas tego eventu był widoczny nawet na mapie. Pięciolecie Panfu w 2013.
Wow!
Jak stworzyłeś konto późno i nie mogłeś do Doświadczyć takiego Panfu, jakie było kiedyś, to ten event umożliwiał podróż w czasie, gdzie miałeś starą mapę wyspy i stare niedostępne lokacje.
Co ty gadasz?
Kolejny event, wyłączenie czatu.
Tibia do dziś nie potrafi tego zrobić.
A, no tak. Usunięto wtedy czat z nieznanych przyczyn, więc Panfu było od tamtej chwili grą społecznościową, bez możliwości komunikacji z ludźmi.
O nie. Bez pisania. Ale...
Ten filmik na YouTube to takie
Czekaj, stop, stop, stop. Czekaj, bo ja tam coś zauważyłem. Boże, to brzmi totalnie... Stop. <laughs> Falus 2. <laughs> Zaczarowana misia. <laughs> Yep, Falus 2.
Ten filmik na YouTube to takie ostatnie wydarzenie, gdzie zebrali się wszyscy.
Niezły nick.
Gra traciła powoli na popularności, aż po paru latach strona zniknęła. Szkoda, że nigdy nie było oficjalnego zamknięcia, jak w przypadku Club Penguin w 2017.
Club Penguin.
O niektórych ciekawostkach na temat Panfu dowiedziałem się po jego zamknięciu. Blab, które było pierwszą minigrą na Panfu, lecz po wprowadzeniu nowych gier została skasowana po roku.
Oho.
Haparama, trzecia stworzona minigra, o której nic nie wiadomo i nie ma żadnych archiw.
Jakie to jest głębokie.
Cloud Room, najgłębiej ukryta lokacja niedostępna dla graczy. Testowy pokój, dało się tam dostać poprzez cheaty.
Cheaty w grze.
Fani tej gry otwierali parę razy swoje prywatne serwery Panfu, ale co chwila musiałem robić nowe konto.
Pan fu prywat.
Gdy wyłączono flasha, przerzucano się na aplikację na kompa. Aktualnie takie wersje Panfu bywają puste, poza tym nie dodawano żadnych nowych rzeczy, ale były plany choćby na otworzenie lokacji latarni morskiej, która od zawsze była widoczna na mapie, lub w tle kilku innych lokalizacji, ale do tego nie doszło.
Jezu, jakie to straszne. Ale nigdy nie można było tam wejść.
I chyba tyle.
Jesus. Przerażające.
Władcy Kuli, 2009. Władcy Much było w swoim prime popularności.
Władcy kuli.
Mieli oni w sprzedaży dwa napoje.
Ugh. Oh my god.
Kolę
Oh my. Najgorsze, najgorsze gówno, jakie kiedykolwiek. Wiele razy, ale Władcy Much to było największe gówno. Do dziś dzień dla mnie ta kreska i ta jest odrażająca. Ona jest tak odrażająca i ten cześć z tym mózgiem i kurwa jakby i wszyscy pamiętam w tamtych czasach gadali dokładnie to samo. Dzień dobry. Kurwa ryj debilu. Ja pierdzielę. Jakby to było takie, takie wkurzające. Tak bardzo nienawidziłem tego. Tak nienawidziłem tego, że po prostu nie mogłem wytrzymać, nie?
i oranżadę. Na tych
Zamknij pizdę, kurwo jebana. Dokładnie to mówiłem, jak ktoś właśnie tak gadał. Masz rację, absolutnie.
butelkach, jak można było się przyjrzeć, była reklamowana strona internetowa władcycoli.pl. Dzisiaj lepiej nie wchodźcie na tą witrynę.
Holy shit, co jest?
Na stronce była gra, nie znalazłem nigdzie żadnego gameplayu gry. Mogliśmy się wcielić w jedną z dwóch postaci.
Dobra, teraz kto wejdzie?
Celem gry było zbieranie patyków i butelek, za które zdobywało się punkty i dostawało się misje z elementami point and click. Gra nie została nigdy dokończona. Przez kilka miesięcy widniał napis Coming soon.
Rodzice ci zabraniali oglądać i teraz hejtujesz? Stary, wyobraź sobie, że byłem takim gigaczadem, że nie oglądałem z wyboru. Sorry. Tak, nie oglądałem Władcy Much. Aż tak to widać?
<laughs> Gigachad.
Ale na szybko na Flashpoincie znalazłem jedną grę pochodzącą z tej witryny. Nie ma dźwięku ta gra jak coś. A jak to z Advergames i grami tworzonymi na okazję, wszystko po tej grze przepadło. Informacje na jej temat są znikome.
Wszystko przepadło. Kacpir.
Jeżeli lubisz moje filmy, to wspieraj mnie na Patronite. Link w opisie.
Patronite, Boże, jakie fajne przestery. Ile zarabiasz kasy na Patronite, gościu? 1000 zł miesięcznie. Łącznie już dostajesz 20 koła. Kurwa, bogacie. Bogol, kurwa. Wspierajcie Kacpira. Ja wezmę go łapką w górę. O! Jedna z najlepszych bajek, moim zdaniem, ever. Wyspa Totalnej Porażki. Uwielbiam. Te pierwsze serie były zajebiste. Uwielbiałem. Dom dla zmyślonych pani Foster był mega dobry, kurde, super, fajne.
Cartoon Network miał na swojej stronie internetowej bardzo dużo gier ze swoimi kreskówkami.
Ale to było dobre. O Jezu, Samurai Jack, Ed, Eddie, Eddie, kurde, wszystkie.
Praktycznie każda, którą pamiętasz, będzie aktualnie dostępna na Flashpoincie.
Wow!
Z okazji premiery pierwszego sezonu Wyspy Totalnej Porażki
Ale jaja.
Wyspa Totalnej Porażki. Dzisiaj o 19 w Cartoon Network.
Bo ja chciałbym być sławny.
na cartoonnetwork.pl była gra sieciowa, na której były widoczne postacie na wyspie, tworzyło się własną postać, co tydzień dochodziła jedna minigra powiązana z odcinkiem, który miał premierę tego dnia w telewizji, więc to, co się tam działo, było aktualizowane wedle fabuły kreskówki.
Ale spoko. Ej, spoko.
Ja o tej grze dowiedziałem się z tego, że jeden użytkownik na YouTube do screenów z Total Drama Island dodawał swoje postacie i zrobił tutorial, jak taką postać zrobić w tej grze i jak ją wklejać na obrazki.
Oho. Wow.
Przejrzałem wszelkie kanały na YouTube dedykowane totalnej porażce z tamtych lat i chyba to usunął.
Wow. Ale jaja. O nie.
Nagrania samej gry też są na wagę złota, bo jest ich bardzo mało.
Gwen. Gwen? Aha, to ta alternatywka, nie?
Gry Java.
Wczesne lata 2000.
Jawa.
Popularne stawały się pierwsze telefony komórkowe z kolorowym wyświetlaczem.
O tak, pamiętam. To był ten taki space coś tam. Space Rocket, coś tam tak się nazywała ten gierkę, pamiętam.
U nas najpopularniejsze były Nokie i Sony Ericssony.
O, to była kulka! Gra kulka była też zajebista. Pamiętam, na jednym telefonie u rodziców była ta kulka. Space Impact to się nazywa dokładnie. I ta kulka też była bardzo fajna, fajnie się w nią grało.
Sony Ericssony. To, co najciekawsze było w tych telefonach, to
Sony Ericsson, no. O Jezu, stop, bo to jest ukryty, to jest kopalnia kontentu. Czat, pamiętacie takie podstawki na telefony? Takie z takimi łapciami takimi? A to Bounce się nazywało, no.
funkcję nagrywania
Filmów, montowanie filmów, tworzenie.
muzyki i gry.
Wow.
W chuj odlotowych gier i wykurwiste MMS-y.
Zdobyć
<laughs> Tak, była taka kurde reklama, ty. Jaki był mój pierwszy telefon? Mój pierwszy telefon to była taka podłużna Nokia 3310? 3310? Nie, nie ta, tylko taka podłużna. 3320? Nie, 33... 3315? Nie. Taka podłużna Nokia, taka 3310 było 30... Jak ona się nazywała, ty?
I gry.
W chuj odlotowych gier i wykurwiste MMS-y.
Zdobyć te gry można było poprzez
3210. 30, 3210. To, takie, chyba takie coś, albo nie. Czekaj, to jest 3210. To chyba było, tak, to chyba był ten. Tak. To był ten. Taki miałem. To mój pierwszy, pamiętam, do szkoły mogłem chodzić tutaj z boku, było ten i miałem Snake'a, kurwa, było fajnie. Let's fucking go. To był dobry telefon. Naprawdę dobry telefon.
ostatnie strony gazet albo reklamy
Oh my god, ostatnie strony gazet. Moi drodzy, kiedyś zdarzyło mi się i kupić parę takich gier i były zjebane w chuj. I powiem, kiedyś kupiłem taką grę z tyłu strony gazet. No jakiś taki już miałem troszeczkę nowszy telefon, ale też taki jakiś jawowy, ale kupiłem grę Gothic. Kurwa, grę Gothic, rozumiecie? Gdzie grało się Xardasem, który był jakimś tam strażnikiem. I to chyba aren.eu robił na Engage'u, było takie, ten, pamiętam, było tak beznadziejne.
w telewizji.
Filmów nie kupowałem.
Wyślij SMS Diamenty 3 pod numer 7668 i pobierz na komórkę nową grę Diamenty Dody.
Kają raz. Need for Speed 2.
Diamenty Dody.
Worms 2010 3. Milionerzy 2010.
Jak masz taki telefon w szufladzie i chcesz znaleźć grę, którą pamiętasz, możesz mieć trudności ze znalezieniem większości z nich.
Wow.
Ja pamiętam grę Hardcore. Wiadomo, na czym wzorowaną.
Hardcore.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
<laughs>
O, kurwa, dostałem miotłą. Mam jeszcze grę Futrzak. Nie znalazłem wersji na mój model telefonu i trzeba było mu zadawać pytania.
Co jest?
Futrzaku, czy warto subskrybować kanał Kacpir?
Nie. <laughs> Nie, nic nie powiem. <laughs>
Nic nie powiem? Kolejna gra, co znalazłem, to Diamenty Dody. Fuck, za małe to jest.
Diamenty Dody.
Dobra, potem w to Co do gry.pl, to kiedyś były tam takie zajebiste profile, gdzie mogłeś pisać komentarze, tworzyłeś swoją postać na awatar, zdobywałeś trofea, miałeś swój album ulubionych gier i pod grami była sekcja komentarzy, ale skasowali te stare konta.
Holy shit, jakie zaawansowane było.
I nie pamiętam tytułu jednej gry. Sterowało się białym prostokątem i unikało bloków spadających z góry. Napiszcie mi w komentarzach, co to była za gra.
Holy shit. Ale jump.
Ale banger w chuj.
Dziękuję za oglądanie.
Jeżeli jesteś moim patronem, to udostępniam ci moje nagrania z 2012 roku z komentarzem głosowym, jak grałem w minigolf multiplayer.
Nice. Co ty gadasz? <laughs> Oh my god, to ile ty masz lat, chłopie? Ale jaja. Czekaj, ale to... On gdzieś tutaj to ten? Czekaj, a gdzie on to udostępnił?
Komentarzem głosowym.
Dziękuję za oglądanie.
On jest
Jeżeli jesteś moim patronem, to udostępniam ci moje nagrania z 2012 roku z komentarzem głosowym, jak grałem w minigolf multiplayer.
A na Patronie! Okej. Że gdzieś będzie to pan. Ale dwunastolatek przeklinający, ja cię. Ja jestem 9,5, więc jestem starszy od tego szczyla. Ja to już, moi drodzy, byłem GigaChad 2012. To ile miałem lat? 17 lat miałem, więc ja już brzmiałem tak, jak teraz brzmię. <laughs> Trochę tak było. Dobry, dobry odcinek. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś na Nexos Live oczywiście wspomnienia z tych gierek i tak dalej, no to wiecie, co z tym zrobić, nie? Napiszcie mi w komentarzach. Ile ty teraz masz lat? Ja? Ja teraz mam lat 16, <laughs> tak? Dobrze? Nie, ja mam 27. W zasadzie teraz w maju będę miał... A pierdolę, będę miał 28 lat. Jo, ale to zabrzmiało, czat. Jeszcze 27, ale 28? Jezu, jak to brzmi źle. Wow. 28 lat, rozumiecie to? Jaki kurwa next level, moi drodzy. Pamiętam, RP w Sherwood robiłem. Sherwood to była dobra giera. Oh, 24, ale lepiej niż 28, trochę tak jest. Ty, normalnie, kurwa, 28 lat będę miał. Ja pierdzielę, przywykniesz. Harpion, weź mi nawet nie mów, stary. Lepiej niż 32. Ja pierdolę, czat. Ale tragedia. Nexos Live, pozdrawiam. <laughs> 35 brzmi strasznie. To tak, a to najlepsze jest to, że to jest dopiero kurde early game, nie? Więc tak to kurczę jest. Zobaczysz za rok, jak brzmi 29, to jeszcze gorzej, kurde. Jest taka świadomość, że będę tyle miał. Masakra. <laughs> Trochę się wtedy umiera, tak w środku przynajmniej się trochę umiera. Mój jest wiek od 3, no jak już będę miał 30 coś lat, to ja nie wiem, to jest już kurde, to już jest koniec, czat, to już jest koniec. Będzie dobrze.